Jak się zrespimy, to ja bym proponował od razu pobiec tam. I tam gdzieś postawimy Kupsona. Gdzieś w tych budynkach.
Lepiej nad tą kupą, co jest teraz. Tam na cyplu, przy wodzie, przy wodzie za tym budynkiem w rogu.
Nie, jest... mm.
Tam nikt nie będzie chodził.
Dobra, sprawdzimy to. Michałku.
We got an enemy south of uh, west, so watch out.
Patrz, tu na tym.
O, w przywodzie, no Michał.
O.
Patrz, zobacz, patrz jakie fajne, patrz. Haha!
To, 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 to.
Wow, stary, jak w Siege'u.
Ekipa W E osiem.
Oni chyba są w tym bunkrze.
Za bunkrem.
Nie, są na lewo od tego bunkra. Na lewo.
Za bunkrem, zabity.
To markerze jest. Marker tył.
Uh, we got a squad of three, so we'll let you know if it starts capping or not.
Nadzialiście się na nich z prawej?
Nie, to nasz jeden zrobił plecnik.
O, Petera.
Zabity?
Zmieniam pozycję, lewo od bunkra jest luźna guma.
Prawej jeszcze, za silosem. Za silosem po prawej.
Po prawej to była M K, gościu.
Tam jednego zabiłem.
To jest patent.
Możliwe.
Tam jednego zabiłem.
Możliwe.
Przed wami, przed wami!
Tak, zabite. Y, oni gdzieś muszą mieć kupę na, po, na południe od... Y, na północy, sorry.
Plecy wam robił.
Żyjesz?
Tak, żyję, zabiłem typa, który wam plecy robił. Za bunkrem, tak właśnie, tak jak patrzysz, Michałek.
Yeah,
Tam jednego zajebałem i drugiego.
Oni Chodźcie tu, co?
Przede mną są.
P K M w ciebie wali, Klinkow.
Nie, przede mną, to nie do mnie, to nie do mnie.
A no to siedzi na rogu w takim razie.
Tak, siedzi idealnie przede mną na rogu, nie mogę.
To jest medyk, medyk.
Ja na niego też patrzę i nie, nie, nie wychyla się, wiesz, on siedzi wzdłuż tego.
Mogę go spuszować,
Yeah, no bother.
Wychyla się, wychyla się powoli.
Zabiłem,
Już pikował, pikuje.
Leczę się. Piotrek, możesz wspierać, Michała podniosę.
Jestem z wami, opaćki.
Nie wiem skąd, nie wiem skąd do mnie jedzie.
Gdzie on wykurwił?
Cofnął się, cofnął się jakoś.
Dobra, gdzie są panowie? Patent?
No nie wiem właśnie skąd teraz walą. To,
to są, to jest seria zaporowa przez dziurę, nie przejmuj się tym.
Piotrek, po lewej od razu będzie.
Puszują z N W, puszują z N W.
Po lewej
Hard west, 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 West.
Zrobiłem typa, się.
Dobrze.
Panowie puszują z westa.
Nie, nikogo nie ma na westie.
U mnie west, ode mnie west, między bunkrami.
Na moim markerze bunkier trzeba sprawdzić.
Ja wiem! Ten, te supresy, co dostajemy, kolesiowi nie wczytuje się mur na daleko, ściana. I po prostu strzela w nią.
Mhm. Możliwe.
Dobra. Dobra, zapraszam, pójdziemy wzdłuż koryta rzeki na Dupsrę.
Przyjął.
Guys, we could really use some fob inside the cities.
Gościu, z kim ty rozmawiasz?
Tak, a nie wiem, no wiesz co, warto jednak zawsze coś powiedzieć, bo ktoś pomyśli, o kurwa, no, ktoś tam ogarnia.
Kto pomyśli? Ten gość w jedynce to cały czas ten sam gość, który uciekł z czołgu.
Nie szkodzi, ale wiesz, przynajmniej się stara, tak?
C O W missile up on the top of here, just so we've got um, cover across all this.
Amerykanie trzysta dziewiętnaście zbiegli do korytarza.
My jesteśmy Amerykanami.
Yy, fuck.
Daleko, blisko.
pięćdziesiąt metrów. Do koryta biegli.
Skład drugi stracił już trzy czołgi, no.
Dobra, no.
Zaraz, jest, zaraz wyjdzie na ulicę.
No, jakiś obszar na daleko już
Z lewej, z lewej, z lewej, z lewej.
Dostał banie, jeden dostał
Przy mnie.
Z pleców! Yy, no to zrób coś!
Z lewej przy mnie jest tak. S.
Is the tank still on the marker?
Marker, z markera Z markera strzela.
Jest, nie jest tak blisko.
Uh, I don't think so.
Zdechłem.
Negative.
Mm, przy mnie jest. Przy mnie jest, mhm.
Zabity.
Jesteś bezpieczny, jak cię podniosę.
Dziękuję. B T R-ka na nas jedzie. Michał, wyciągaj rurę. Z północnika idzie, podjeżdża B T R.
mam, Mam
Piotrek, strzały leciały z trzysta piętnaście.
O, ła, ła, nie żyje.
Biega, biega, biega. Jak on?
Piotrze, dwie kupy na mnie.
Michał, musisz ogarnąć, żebyśmy tą B T R-kę mogli walić.
Michał nie żyje, rozumiesz?
Mix, to ty sobie te kupy zniszczysz sam w pojedynkę.
Tak, już chyba... Yy, Wiesz co, nie znikają coś.
Piotrek?
Co tam?
Może podczołgamy się na M K.
Znikły.
O kurwa, cały skład, cały skład zero dwadzieścia sześć.
Spandrel albo B R D M. Spandrel.
Dobity?
Jeszcze, Na dachu, dachu jeden, jeden się położył.
jeszcze, jeszcze dachu. dachu, dostał?
Podnosi tam. Na...
Zabity? Drugi też żyje. Ten po lewej też żyje. I jeszcze mamy tego jednego na dachu. Kurczę, jakie walenie. Widzisz? Po lewej się coś rusza.
Panowie, przydalibyście się. Tak, za,
Pal, palma, palma po lewej, dwadzieścia jeden. Dobrze.
Tak, Się za palmą.
podniósł go.
Ale wybiegł.
B T R nas zaraz wyjedzie.
Tak, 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 tak.
Pusty jestem. Wal go.
Zabiję się go na dachu.
Zabiję na dachu.
Na dachu, tak.
Michał, potrzebujemy pomocy z B T R-ą. Jest na mnie dyrektywnie.
No, siedemnaście sekund.
I okej, zwaliła nas w plecy.
Dobra, ale i tak dobrze było.
No było dobre walenie.
Mhm. Ale między mną a kupą jest cały oddział, albo trzy nawet.
To dobrze, to jesteś walacz, to ich zwal.
O kurwa. Ała, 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 na mnie jest marker, Mój marker.
ale, ale pusty jest. Myślałem, że tandema załaduję.
Dobra, wykurwiamy w głębiej miasta. No, w głębiej miasta.
No Piotrek, na ulicy chyba nie ma co, jak tam B T R ka jedzie.
Na mnie panowie, marker.
Picko, to nie idź tam.
Zczyśćmy tych frajerów, przecież oni zaraz nas overrunują.
Ale masz B T R-kę tam, co ty będziesz?
Nie ma B T R-ki, dalej jestem w mieście. Dalej jestem w takim miejscu, że B T R nie będzie mnie waliła.
Jeden leży.
Dobrze, będę podchodził patent tam do tej dziury.
Wziąłem.
O, B T R-ka podjechała, o cholipcia.
Chowam się do budynku.
Tutaj, tutaj mi nie wiedzie.
Wczułem. No nie, no, dalej mi nie wjechała, tak? Jest no, za płotem, nic mi nie może tutaj zrobić.
Pinko, widzisz prosto na dwa oddziały.
Wiem.
Powiedz szóstce, tym jebanym matołom, żeby podjechali sto metrów east. Będą mieli ich w otwartym polu, dwa oddziały.
Route six, drive one hundred meters east. You'll have two full squads and B T R to destroy.
Yes, yeah, we're gonna we're gonna get a rally point down in I six three six and then give you support from the west.
Roger. Na dachu się podnoszą.
Zabiłem, spokojnie, ja czekam, aż się podniosą. Krinkow na mnie, na mnie, na patencie.
wiem, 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 przeładowuję. Mam go.
Dobra, Krinkow padł.
Dobrze. Dobra, cicho, Piotr, nie, ja żyję.
R D M A.
Zamknij tą mordę. Podnoszę cię, Piotrek. Chowaj się od razu na, na sauta ze mną, chodź.
Dobra, dziękuję.
Nie wiem, gdzie jest atent.
Przed, przed Piotrkiem leży.
Podniesiemy się... O, tu jest właśnie patent.
To nie fajnie. Musisz go podnieść, ja nie mam patrza.
Macie wroga w budynku na nord od was. nie, dwa budynki na nord.
Dobra, ja mogę
Kurwa, co ty powiesz?
Podniosę cię, patent.
Dobra.
Dwa budynki na nord od was.
Gościu, oni są kurwa wszędzie, wiemy.
Trotter, patrz nam na północ, nie osłaniaj nas, jak się podniesiemy z patentem. Trotter, ty, ty wysadziłeś B R D M?
Tak.
Wysadzona B R D M A.
Wrażyskie east. East.
East, tak, potwierdzam. Jeden zabity.
Zabity na drodze.
Michałku, kolejni biegną z twojego N E.
Garaż jest jeden chyba.
Kurwa, nie
Squad one, can you uh, check this tank marker close to you, see if it's correct?
Dzięki, doktorku.
Dobrze.
Ten zabity, to był squad leader.
Yeah, mate, I'll give you two seconds, mate. Let me just get to
Kurwa, jakie szando
Michał, masz blis, y, typa na blisko, wszedł po takich schodach.
yeah. yeah, Sure
Wszedł po je, kurwa, takie białe, wysokie schody.
Kurwa. Weź się podlecz,
Po lewej, po prawej od Michał?
Po, po prawej coś przodowało.
Koło naszego niebieskiego. Po waszej prawej. Tak, po tych schodach, którymi jesteś, Michał.
Dał! Zabiłem go, zabiłem go na dachu lewo.
Yy, przeciwny budynek.
Witam. Co się tu dzieje, kurwa?
Jest ostre walenie.
Twoje west, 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 budynek west.
Dobra, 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 uspokój się.
Yeah, okay.
Na dachu są.
Na dole, na dole przed wami! P K M, kurwa, blisko, naprzeciwko ciebie, Piotrek. Na dole pod tym budynkiem, gdzie się patrzysz. Po prawej jego stronie.
Zabity, zabity, zabity.
Nice.
Przyjął heada, a później dał mi taki supres, że nie mogłem nic zrobić, ale jest zabity.
no, Ja nie mogłem... To był pojedynek K M-owiczów, nie mogłem go trafić z M czterdzieści, bo mi takiego supresa dał.
Zabity kolejny.
Medyk u góry. Medyk na górę.
No już idę.
Zacznij od Trotiego i dopiero mnie dawaj.
No, tak robię. Klinkow, Wiem co robić, wyluzuj.
No, okay.
Zabity? O, w beretcie mi się skończyło.
No, mnie tak samo.
Na daleko trzysta trzydzieści dziewięć coś Nie wiem, nie widzę, bo cię leczę.
To nasz. Kurwa, nie panikuj.
Wchodzę do tego budynku
Na dachu jeszcze jeden będzie, myślę.
Jest?
Zabity?
Po schodach, po schodach zszedł. West, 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 West.
Klinkow, dwóch kolesi jest pod oknami.
Piotr, schody west.
Cicho, cicho, cicho.
West. W twoim budynku jest!
Zginąłem. Coś mnie trafiło, nie wiem, o co chodzi.
Oni tu mają lepsze mundury na tym dachu.
Lećcie się reloadować szybko.
Czy to jest, to jest koleś solo chyba?
B T R ka jedzie, kurwa, północ.
No mówię.
B T...
Są we wschodniej części miasta, bo kapują flagę.
We took out the tracks on the enemy tank marks in J five five one. Um, we're just trying to send the rifleman over there to give him more rockets.
Chyba trade. Piotrze, trade czy nie?
Sprawdzam. Wymienia, wymiana.
Oła, zdechłem. Nie wiem, o co chodzi, a blisko.
Marksman, Marksman cię zdjął.
Nie, a bardzo blisko na północy, pięćdziesiąt metrów przed tobą.
Podnoszę cię, Misiarz.
Leczaju i ładuj się z trójki szybko.
Starajcie się do nas dołączyć, od tyłu ich zajdziemy. Na, na Piotrek, na starą pozycję.
Nie da się dojść, jest, są ludzie w całym mieście gnoju.
marker. Lewą stroną, lewą stroną, tak jak na początku żeśmy przeszli. Lewą, lewą stroną.
Ładuj się.
Chłopaki mają rację, jak zejdziemy z lewej, to będzie luźna guma.
Tak, no, na bank.
Znaczy nie przebiegniemy przez tą drogę, która jest przed nami.
No ja przebiegam właśnie.
Czy, czy trójka ma jeszcze ammo?
No nie, przez tą, która jest przed nami.
Spokojnie. O, cześć opaćki.
Jeden problem naraz.
Będziecie trzymali drogę?
Ja na pewno nie przebiegnę, bo nie mam sprintu.
No to załaduj, nie panikuj.
Nie mogę załadować, bo jestem ranny.
Łatwo. Grenadier nade mną. Paki są nade mną. Dyrektywa nade mną.
Zabity jeden.
Ła.
Dyrektywa nade mną jest.
Aj, zginąłem.
Zabity jest Klinkow nad tobą pan.
Na pewno w tej dziurze takiej wyłamanej gruzu?
Tak, o, już mnie skosił.
Zabiłem, zabiłem tego erkowego na, na dalekości.
Tak, erkowy mi zabił, musisz podnieść atenta.
Zginąłem.
Enemy M B T is destroyed north of uh, West El Kida.
Klinkow, nie overextenduj tak, jak jesteś solo.
Byłem solo, no.
Byłeś solo, sam pobiegłeś tam i sam zdechłeś.
Solo przeżyłem.
Nie, zdechłeś.
Piotrze.
No, to szedłem tu, bo wyszliśmy z baru.
Piotrek, ja się na fobię zrespię i zreloaduję.
Fobię?
No nie mam, mam jeden bandaż.
No ale po, po chuj, co będziesz biegł kilometr do nas?
No.
Zabiję się i szybciej się zrespię.
Ale masz, masz strikera.
To lepiej się na kupie i iść do tej B T R-ki obok.
Zrespię ci cztery bandaże, połowę bandaży ci zrespię.
Lepiej iść do B T R-ki.
Piotr, krwawisz?
Tak, no sbandażowałem się, spoko. Nigdy nie widziałem takiego walenia, chłopaki, w tej grze. To jest chore. Z każdej strony strzelają.
Ale dobrze jest.
Powinno być więcej layoutów w tych miastach tutaj. Te budynki są w ogóle zajebiście zrobione.
Tak, to tutaj C Q jest kosmos.
Są dziury, tak, są dziury w budynkach takie jak wybijają w tym.
Te budynki wyglądają jakoś.
Wyglądają legitnie, jakbyś kurwa siedział w jakimś Iraku albo Syrii i wiesz, ISIS przygotowało się do oblężenia.
No.
Wygląda zajebiście w opór. Piękne są te dziury strzeleckie w niektórych budynkach i tak dalej. Ktoś, kto to robił, to zrobił zajebisty majster, to jest majstersztyk, serio.
Squads. Squads inside the, uh, village is the enemy M B T
Nie zesraj się.
No, a nie jest zajebiste w porównaniu do kurwa gówno budynków na, w, w reszcie gry.
Taka prawda. Zobacz sobie Basra, jaka jest chujowa, a to, to jest pieniądz. To jest prawdziwy Irak.
No.
No, Basra była też moderska, pamiętaj.
W P R-ze. Mogli ją czterdzieści osiem razy zre-, wiesz, zreworkować.
Też.
I'm bringing a Logi up so we can have a fob closer to West Al Kahir.
Aj, zdążyłem łapnąć.
Ej, zaczynamy kapować, chłopaki, jest dobrze.
B T R, wait, fuck!
Jest B T R.
Dla mnie to wszystko B T R.
Hmm.
Jak krzyczysz do niego B T R, on jest strikerem, to on zaczyna uciekać, bo się boi.
Patrz, i drugi raz mnie rozjechał.
No, w sumie.
W sumie racja.
Krzyczysz B T R wait, czyli nie wiem.
Striker, wait!
Czekaj.
Wait a second, striker!
Wszedł
Thank you!
Pode mną, wiem, na północniku.
Another enemy M B T down.
Wszedł ci, wszedł ci, wszedł ci, wszedł ci.
Nade mną.
Rozumiem.
Pilnuj schodów.
Good job.
Dzięki, dobry intel.
Tak, nie jest skąd dostaję.
Po długości ulicy chyba, ale, idealnie nad tobą.
Ale z obu stron.
Z obu stron, no jest kurwa gangbang. Musimy dojść do Piotra bokiem.
Tank, the tank in J five is taken care of.
Kolejny, kolejny.
Good job, guys.
Domkiem wchodzi?
Chyba tak. Widziałem, jak mi mig... Nie, budynek na twoje nord jest. Zabity.
Striker chyba dał.
Sorry, to było budynek west. Mi się wszystko tu jebie, jest taki na kurw.
Jaki nakurw? I to jest normalny layout, nie? To niesamowite. No, wiecie, co jest najlepsze? Że jak jest dobry team, to nigdy nie będziecie mieli walki na, w tej grze tutaj, w tym miejscu.
Biegnę do ciebie. Chodzę do środka.
Rzadko kiedy walka jest w mieście, zazwyczaj jest na tym lotnisku. Nasze walenie chyba właśnie pozwala nam kapować.
Walą mnie.
Za budynkiem na piętnaście.
Zginąłem. Zginąłem tu, Trotter. Musisz to bronić, broń kupę. Od południa, od południa na kupy.
Zabity.
Zabity. Kolejny.
Na południe od kupy, Michał, blisko gdzieś.
Przebieg. Przebieg do lewej. Kolejny.
Chłopaki, albo postawcie, albo postawcie nową kupę, albo się wycofajcie bronić kupy, bo są na kupie.
Do, oby, obydwoje do lewej dobiegli. Zabity.
Dobrze.
Ej, tu jest nasz supply.
Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch.
Nasz supply tu jest, chłopaki.
Jeszcze dwóch będzie.
Where's contact, mate? Where's contact?
Wow, i co?
Albo do lewej, albo przed nami.
Czy on tu stał całą rundę? Czy...
Tak, od dwudziestu minut tu stoi.
O, cześć, cześć, patencik. Ej, kapujemy, jest luźna guma. Trzymaj się, Michałku. Trzeba tutaj foba z amunicją, ze wszystkim, żeby nasi mieli w- wolę do walki.
A, thank you, medic. You got him.
Dymy rzucają, będą przebiegali przez ulicę na nasze east.
Kurwa, epickie są te budynki tutaj w środku, jakieś wyżłobienia, schody do wewnątrz.
Mówię ci.
Mm. Taki trochę bardziej Mogadisz.
Nie, to jest Irak, Syria.
I got an enemy
Irak i Syria to były bogate kraje, panie kolego.
No, szczególnie na zadupiach.
Trochę blisko przed nami na eście.
Zabił nasz go.
Dobrze.
Przebiega, przebiega.
Przebiega przez drogę.
Zabity. O, ale mu wyjebałem banie, jak podskoczył.
Ciekawe, kto ich zabija, bo jak walimy do nich jednocześnie, to zawsze mam wrażenie, że to ja ich walę.
Nie, dostał banie, jak podskoczył.
Nie, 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 nie. Chłopaki, proponuję szybko do wody. Szyb... Chodźmy do rzeki. Ruchy, ruchy, ruchy. Na następną flagę. Jeżeli przebijemy następną flagę teraz, korzystając z tej wyrwy, to będzie zajebiście. Dawajcie.
B R D ma przed nami. Chyba Spandrela, który był na N W.
Michał, masz rurę?
Tak.
Wyciągaj rurę.
Tylko pytanie, gdzie jest Michał?
Za wami trochę.
Gdzie jest rura?
Jedzie, jedzie na trzysta czterdzieści.
Spandrel.
Dawajcie, robimy podwodniaki, może się schowajmy w wodzie.
Nie, luźna, to jest spandrel, nic nam nie zrobi. Nawet jakby bardzo chciał.
Najwyżej straci dwa tysiące amunicji strzelając z rakiet.
Hmm.
Yy, reportuj, szóstka jedzie, powiedz, że jedzie rzeką spandrel.
Squad six, watch out, there is spandrel online. Probably in the river.
Panowie, jeb to... Ała, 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 wszedłem na piątę.
Marksman z bunkrów do, do mnie wali, tak jak mieliśmy pierwsze podejście, na łeście jest.
To na mojej pozycji, na mojej pozycji, Piotrek, wasze to będzie
Wyjeb na tego Marksmana, mix. Widzę, widzę R P G, widzę R P G, Dachau,
Piotrek, twoja lewa.
B T R West! trzydzieści!
Michał? Idealnie na zachód od ciebie, idealnie na west, idealnie na west na tych skałach mnie zabili. Na blisko. Kings to będzie trochę...
Ach.
No dobra.
O.
Major Victory, niesamowite.
Fulsik następny.
Ja pierdolę.
Ale nie zapowiadało się takiego.
Nie, ja myślałem, że to będzie najgorsza runda wszechczasów.
Chujowo.
Brawo, Michał. Gratuluję. Zyskałeś trochę mojego szacunku.
Zapowiadało się turbo.